Teraz jesteśmy przy szkole polskich olimpijczyków w osiedle Niewiadów. No i tu patrzcie, jak fajnie jest po prostu fajna altana również. Bardzo fajny punkt. Ewentualnie zobaczmy, jaki piękny ogród tu jest, nie? Jaki piękny ogród. Szkoła.
Przedszkole.
Tak.
Najpierw.
Chodźmy tam dalej jeszcze. Z tej strony. Altanka fajna. Fajna altana. Nie, to przedszkole jest.
Tak, mówiłam, że przedszkole jest to najpierw.
A, szkoła jest z tej drugiej strony.
Tu.
A, no to tak. No to to jest przedszkole, a szkoła tam dalej. Dobra, to idziemy dalej. Potem wrócimy jeszcze plac zabaw. Musimy zobaczyć. A, tak, szkoła.
Mhm.
Niewiadów polskich olimpijczyków.
Dobra, na razie zastopuję.
Poczekaj, czekaj jeszcze.
Dobra, stop.